Hej, hej! Pomimo że na dworze jeszcze jest zimowo, dzisiaj odwiedzimy spalone blaskiem dwóch słońc Tatooine. Na tapecie jeden z nowych zestawów LEGO Star Wars, nawiązujący do księgi Boby Fetta oraz w sumie do pierwszego odcinka drugiego sezonu Mandalorianina 75437 Śmigacz Cobba Vantha. Pojazd jest jedyną konstrukcją zawartą w zestawie, przez co należy do mniejszych propozycji na początek roku. A tymczasem cena katalogowa jest, no, absurdalna, jak wielu nowych Star Warsów. 30 euro, około 127 zł za coś takiego? No chyba nie. Za około stówki, mniej niż stówkę, jeszcze okej, no bo tej katalogowej ceny w ogóle tutaj nie widzę. Sam pojazd był najdłużej widoczny w pierwszym odcinku drugiego sezonu Mandalorianina, który też przy okazji wprowadził postać Cobba Vantha na ekrany. Wcześniej pojawił się on w książkach trylogii Aftermath autorstwa Chucka Wendiga. Śmigacz jest generalnie siodełkiem przymocowanym do pojedynczego silnika Podracera i to tego samego modelu, którego używał młody Anakin Skywalker w wyścigu w Mrocznym Widmie. Świat Gwiezdnych Wojen jak zwykle jest mały, aczkolwiek koncept mimo wszystko mi się podoba. Pokazuje, jak mieszkańcy niegościnnej pustynnej planety muszą sobie radzić i wykorzystywać znalezione czy pozyskane mniej lub bardziej legalnie podzespoły z różnych pojazdów, żeby zmontować z nich coś działającego. Myślę, że jest to niezłe odwzorowanie tego śmigacza, aczkolwiek można odnieść wrażenie, że jest trochę za duży. Kiedy porównywałem model z serialowym odpowiednikiem, niby wychodziło, że ten silnik jest rzeczywiście całkiem spory, ale w wypadku minifigowej skali wciąż wygląda na trochę przesadzony, kiedy za sterami ustawimy ludzika. Myślę, że chciano tutaj dodać trochę detali, stąd lekkie nadmuchanie. Pod spodem mamy dwie poduszeczkowe płytki odpowiadające za gładkie sunięcie śmigacza po podłożu i oddanie wrażenia unoszenia się nad ziemią. Siodełko ma ruchome stery i daleko przesunięte oparcie, żeby zmieścił się na nim minifig z założonym jetpackiem. Różnymi klockami oddano tutaj nieregularną fakturę. Nie wiem, czy aby trochę nie przesadzono z tym, bo odnoszę wrażenie lekkiego bałaganu. Za to tę ruchomą wajchę można sobie zinterpretować jako na przykład jakiś pedał gazu, o ile śmigacze w tym uniwersum mają coś takiego. Z tyłu nieźle odtworzono turbinę silnika, uzyskując odpowiednią fakturę za pomocą szarej bali, perfekcyjnie pasujący element. Mamy tu też trochę różnych kratek, rurki zrobione z czarnych świeczek oraz piracki pistolet, który zapewne można interpretować jako część mechanizmu albo dodatkowy blaster, tylko taki stylizowany. Z przodu wizualnie dominuje okrągła turbina i klapy hamujące i to chyba elementy najbardziej kojarzące się z Podracerem Anakina. W sumie, skoro młody Skywalker użył tej części do swojego śmigacza, łatwo sobie wyobrazić, że liczne tego typu komponenty walają się po tamtejszych złomowiskach. Konstrukcja na górze stanowi klapę zakrywającą schowek na kilka drobiazgów. Zgaduję, że ten wystający szary klocek ma robić za uchwyt, ale średnio spełnia tę rolę, bo gdy się za niego złapie, to odczepia się tylko część elementów, a chodzi o zdjęcie całej klapy. Lepiej jest ją chwycić na bokach. Wewnątrz przechowuje się hełm Boby Fetta, który Cobb Vanth posiadał przez jakiś czas wraz z całą zbroją legendarnego łowcy nagród. Do tego mamy jeszcze lunch dla naszego szeryfa, jakiś owocek albo warzywko. Przypomina mi ono krótką, grubą marchewkę. Pewnie jest to coś konkretnego, ale jakoś go nie rozpoznaję. No i jeszcze karton mleka Banty.
<laughs> Ciekawe, czy sprzedają je w marketach w odległej galaktyce. Śmieszny easter egg, ale czy był tutaj niezbędny kosztem powiększenia pojazdu? No nie wiem. Minifigurki zawarte w zestawie to oczywiście Cobb Vanth oraz Cad Bane, co by można było odtworzyć pojedynek kosmicznych rewolwerowców z księgi Boby Fetta. Także naprawdę fajna para, postać, której do tej pory nie było w legowej formie oraz zupełnie nowa figurka ikonicznego dla wielu łowcy nagród. Vanth teoretycznie jest postacią, którą można bardzo łatwo zrobić z luźnych części, o ile tylko ktoś ma jakiś luźny torsik Boby Fetta i jakąkolwiek pasującą główkę z zarostem, no ale zawsze miło jest dostać wersję oficjalną. Przy czym tutaj ma jeszcze na sobie pancerz Boby, podczas spotkania z Cadem w księdza Boby Fetta już go nie nosił, co czyni ten zestaw całkowicie niekanonicznym. Ale mnie to nie przeszkadza. Fajna figurka to fajna figurka. W odrapanym pancerzu Fetta Cobb wygląda ciekawiej, niż gdyby go zrobili tylko w tym jego czerwonym golfie. Naprawdę świetne nadruki, zwłaszcza te na ramionach. Widać mały symbol Mandalorian, czaszkę mitozaura, na drugiej rączce zupełnie inny wzór, widać nawet przewód do miotacza płomieni. Bardzo mi się podoba główka z tym zadziornym wyrazem twarzy. Jest oczywiście dwustronna i tradycyjnie trochę nadruku wystaje spod fryzury, no ale od biedy można przyjąć, że to przedłużenie linii włosów. Buźka jest albo zawadiacka, albo spokojna i skupiona. Wszystko mi się w tym lodziku podoba. Na początku niezbyt mnie przekonywał klasyczny rewolwer jako blaster, ale jak tak pogooglowałem i sprawdziłem dokładnie, jak wygląda w serialach broń Vantha, to w sumie no widać faktycznie tę inspirację starym Coltem, co oczywiście nawiązuje do ala westernowej otoczki wokół postaci. Nie no, chyba jednak jestem w stanie przyklasnąć temu pomysłowi. A tak pacjent wygląda w hełmie Fetta. Swoją szansą mamy tu jego zupełnie nowe malowanie z masą szram i zadrapań. No i oczywiście nowy rangefinder, który już bardzo potaniał od czasu mojej recenzji Battle Packa z żółtymi klonami. Bane też jest fajniutki. Cieszy mnie, że wreszcie mam jego minifigurkę. Wszystkie poprzednie wersje jakoś pominąłem. Jest on oczywiście zrobiony na live action wersję z mniejszym kapeluszem, płaszczem i niebieskimi akcentami na rękach. Bardzo spoko figurka. Świetnie wygląda nadruk płaszcza na nogach. No jakby dodać mu jeszcze jakieś ewentualne elementy materiałowe, to wyglądałoby to jeszcze bogaciej. Nadruki na rączkach ładne, zwraca uwagę oczywiście jego aparatura oddechowa, nowszy jej odlew debiutujący w zestawie z jego poprzednią figurką sprzed 4 lat i w sumie podoba mi się bardziej niż odlew z Clone Warsowych setów, nie są takie masywne. Na wyposażeniu dwa blastery, główka wygląda przyzwoicie, aczkolwiek przez te ala bliki w kącikach oczu nie mogłem się przez jakiś czas pozbyć wrażenia, że Cad ma rozbieżnego zeza, no ale idzie się przyzwyczaić. Natomiast cały czas jakoś nie pasuje mi jego kapelusz. Już w poprzedniej figurce zrezygnowano z moldu z Clone Wars, gdzie miał taki dedykowany kapelusz fajnym, szerokim rondem, co wyglądało po prostu ciekawiej. I tak się składa, że ten stary akurat posiadam, kupiony parę lat temu. Jak widać, czekał na dogodną okazję, żeby go użyć. Uważam, że z takim figurka wygląda jeszcze lepiej. Chciałem sobie jeszcze odpowiedzieć na pytanie, jakby wyglądał ten śmigacz, gdyby go trochę zmniejszyć, czyniąc bardziej proporcjonalnym względem minifigurki. Sprawdźmy to, ale najpierw rozbiórka. Hulk Smash! I oto przebudowany zestaw.
Także tym razem nie próbowałem wymyślać koła na nowo i skorzystałem z propozycji znalezionej w sieci. Autorem przeróbki jest użytkownik Reddita o ksywce BuildBricks. W opisie zamieszczam link do przygotowanej przez niego szczegółowej instrukcji. Przebudowa wykorzystuje wyłącznie klocki z zestawu i zauważalnie redukuje gabaryty śmigacza. Dokonałem tutaj tylko lekkich poprawek, które mi pasowały. Zachowałem element bali, z którego BuildBricks zrezygnował i dodałem minimum detali na górze i bokach oraz jeden klocek z moich zasobów, trzecią płytkę poduszeczkę. BuildBricks nie wykorzystał także tych poduszeczek, a ja chciałem zachować to wrażenie delikatnego unoszenia się. Generalnie uważam, że jest to bardzo spoko przeróbka. Co prawda pojazd nie posiada już schowka na akcesoria, ale mnie to nie przeszkadza. Być może z tak zredukowaną ilością klocków byłby tańszy i wciąż estetyczny. Panowie póki co pogodzeni odpoczywają przy lunchu, a ja konkluduję swoje myśli. Zestaw fajny, ale za drogi. Jak widać, spokojnie da się go zmniejszyć, zachowując estetyczny wygląd i wierność materiałowi źródłowemu. Wciąż warto pozyskać dla fajnych figurek i ewentualnego uzupełnienia gałęzi Star Warsowej kolekcji związanej z Tatooine, ale oczywiście po jakichś promocjach. Tak to wygląda. Tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.